Witam. Dzisiaj wymiana przewodu z kranika podciśnieniowego. Yy, I tak. Przewód nowy już mam. Teraz tylko odkręcić to, no i wymienić sam przewód, nie? W sumie po co ja to odkręcam? Szybciej będzie. Zrobię tak. O. Teraz to wyciągnąć. Dobra. Hops. Nie wiem, czy to widać na kamerce, zaraz zobaczę. Widać tutaj. Tutaj przełamane i jak jest odpalone, to leci. Dobra. To teraz tak. Przy, przymiarka dobra by była. To idzie tak. Gdzieś tutaj taką. Nic nie mam, żeby zaznaczyć. Dobra. No zobaczymy, jeśli kranik działa w stu procentach, powinien być teraz zamknięty. Dawaj to w dół. O tak o. Oby nie pociekło. Weź tak może. W razie czego. Dobra. Udało się. O kur... Pomyliłem przewody, to nie ten. To ten był. Zakładaj to z powrotem.
O, żem lipę odwalił. O, taką. Bo ten to nawet nie wiem, gdzie on tam dochodzi. On gdzieś idzie za, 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 za ten. Ale to jest ten. Dobra, zsuń go. Taką. Niby jeśli ten kranik jest w stu procentach sprawny, to nie powinien się... Nie powinno pociec z niego paliwo. Bo niby jest zamknięty. No i działa, bo nie, nie poleciało. Dobra. Daj mi to. Dzieciaki. Dawaj, taką. Teraz to już łatwiej to wszystko urwać niż cokolwiek z tym zrobić innego. O. Daj mi to. Dobra. I przewodzik mamy. Taki to nie wiem, pewnie za długi byłby, nie? Jakby go tak odać. Jakby go dać tak. Przeplość i tak wy... Trochę za długi jednak. Tego tak o, dobrze było go. Ajajaj. O tak o.
A konkretnie o tak. By było dobrze. Ty! Skoro coś jest do trzymania kabli, to czemu tego nie użyć? Dawaj ten kabel tu i to tu. I przymknij tego. Tylko żeby nie przyciskało. Czy on za długi trochę, za długi trochę. O, kurczę. Jeszcze go tak o uciąć. To byłby dobry może dopiero. W ogóle ja bym... Skoro już wszystko przesadzam, przemieniam. Gdzie są te stare przewody? Gdzie ja je wrzuciłem? Ty no. O, jest. Ja bym to nałożył. Jakby weszło oczywiście. Jednak to coś tam może... A, tutaj to to gówno będzie trzymać, bo to jest... Chyba że to dać tak o. Nie wiem, zobaczymy, zobaczymy. Dawaj to tu. Z tym. O. Kurde, kamerkę mi się przekręca. Pychaj do końca aż. Ma być zrobione luks, pani luks. Tego nasunąć i to na tym roz... O, to ja. Rozszerzyć. No jak tu spadnie, to ja nie wiem. Gdzie jest drugi? W sensie ten... Ten kabel. No gubię kable dzisiaj. Nie kable, a przewody. Ja bym to w ogóle wymienił, tylko nie wiem jak to się... Gdzie to idzie, ale już nie chce mi się w to bawić. Jest. Teraz tak. O kurde. Żebym wsadził. One wszystkie mają wycięcia. Te wycięcia są po to, żeby to zasadzić tutaj.
Dawaj to. Hops. I... No i... Trzyma całe nic, ale to tak ma być. Żeby ten przewód ściągnąć, to naprawdę trzeba się teraz postarać. No i tak sobie będzie.
W naszym wieku i na dziesięć gra, na dziesięć, było, że osiedle na osiedle grali.
Może to wymienić od razu jeszcze ten. Spróbujemy wymienić. Tu mamy akurat taką rzeźkę. Czekaj, to jest od... Od czego to jest? Jakiś olejowy czy coś w tym stylu. Dobra. Ściągamy to i to. Nakładamy ten. Niech to trochę się przy... przytopi. Chociaż ten nie był przytapiany.
Nie wiem, czy to tego nie... Bo to jest takie chodzić sobie luźno, nie? No właśnie, i by wypadło. Wracamy do starego. Dawaj to tako. To dawaj tako. Panie Super Lux, kurwa. Panie Lux robota, panie Jacku. No tutaj to raczej ten przewód nie spadnie i jest nowy, więc nie będzie mi tu teraz żygało na silnik. Także myślę, że jest jakaś szansa, że to będzie działać. W ogóle póki jeszcze mam tu dostęp, to, to wszystko sobie poprzeczyszczam. Tu w środku. I muszę tu przeczyścić na sto procent. O ile mam coś takiego, żeby to przeczyścić. W sumie Stanleyem też się da. Dobra. No to co? Sklejamy to wszystko w całość. Mhm. To było tak chyba, no. Co, nie wejdzie teraz? Kurde. No, czemu to nie wchodzi?
Dawaj, kur... Nienawidzę francuskiej motoryzacji. No tak, to i to wchodzi tam. Tylko... O, jest nałożone. Noż, dziadostwo, plecy mnie jeszcze bolą. Zaraz coś pourywam jeszcze. To musi wchodzić tam. Ogólnie to wszystko mi się nie nagrało, bo padła mi bateria w GoPro, ale udało mi się wsadzić ten filtr powietrza, po czym normalnie skuter odpalił. Patrzyłem, czy są jakieś wycieki, nic tam nie ciekło z tego wężyka, także naprawa się udała. No, moim zdaniem nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko rzeczy trudne, nie? Trudne albo łatwe. I no, wszystko wyszło tak jak myślałem. No i tyle. Podziel się swoją opinią w komentarzu, zostaw lajka. Cześć.